Cześć moi mili, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, ponieważ nie widzieliśmy się już jakiś czas temu w tej serii, czyli w cyklu odcinków premiery, a sami wiecie, że jak to zwykle jesienią oraz zbliżającą się zimą w planszowym świecie, jeśli chodzi o nowe planszówki, dzieje się naprawdę sporo, a więc musicie być przecież na bieżąco, aby wiedzieć, jak powiększać swoje kolekcje. No to oczywiście zapraszam na odcinek premier, gdzie pokażę Wam jak zawsze kilka różnorodnych nowości. Zaktualizuję również to, na co się należy szykować, jeśli chodzi o zapowiedziane premiery gry, które za chwilkę pojawią się w sklepach, abyście byli na bieżąco. A więc dzisiaj zabieram Was, moi drodzy, na bezludną wyspę. Możecie śmiało zabrać dzieciaki, bo myślę sobie, że poradzą sobie. Wybierzemy się również po skarby i nie mówię tu o planszówkach, które Wam pokazuję, tylko takie namacalne klejnoty. Będzie troszkę mrocznie, będzie troszkę starożytnie, nie zabraknie czworonogów, kolorów, a więc serdecznie zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, więc fajnie jak zostawicie kciuka w górę, bo mnie to na pewno się spodoba. To co? Zaczynamy. Wspomniałam już, że będę aktualizować, abyście dobrze byli przygotowani na, wiecie, powiększanie Waszych kolekcji. No to umówmy się, że tu będzie w skrócie taki premierowy board news. Oczywiście po więcej newsów zapraszam Was co niedzielę do odcinka board news, a jak wolicie poczytać, to wpadajcie na nasze social media, bo my codziennie publikujemy dla Was te wszystkie newsy w formie właśnie postów. Natomiast teraz sprawdźmy, co już czeka w sklepach, moi drodzy. Miłośnicy leśnego rozdania z pewnością ucieszą się, że na skraju lasu czeka już na skraju półek w sklepach z planszówkami na Was. Nowa gra od wydawnictwa Nasza Księgarnia zainteresuje tych z Was, którzy chcą wcielić się w Cezara, czyli właśnie Cezar. Miłośnicy jednorożców myślę, że ucieszą się, że będą mogli odbywać już pojedynki w chmurach. To nowość od Muduko. No i słuchajcie, cyrk latający, ten od Monty Pythona, włożony w serię Zombicide, czyli nowa gra właśnie z serii zombiaków od Portal Games. I tutaj Portal Games ma jeszcze dla Was imprezową karciankę, czyli grę Kojot. Co nadchodzi? Tu możecie się już wygodniej rozsiąść, bo lista jest długa. Jeśli lubicie Łąkę, a wiem, że wielu z Was lubi, bo głosujecie ostatnio mocno na Łąkę w grach miesiąca, to z pewnością Księga Wypraw Was e, zainteresuje. E, A jak wolicie poczarować, to zostając u Rebela, spodziewajcie się niebawem Evenfall. E, I myślę, że wielu z Was zaciera rączki i czeka bardzo na kolejną grę z, ze świata Avel, czyli Dungeon Legendy. Również na nią czekam, premiera nadchodzi. Teraz przechodzimy sobie do wydawnictwa Portal Games i jeśli lubicie Biały Zamek, tak jak ja, to myślę, że chętnie napijecie się łyka maczy, czyli rozszerzenie do tej gry. Trickerion, moi drodzy, Trickerion nadchodzi, bardzo mocno wyczekiwany.
W listopadzie również ma być premiera gry Nexus Ops, tak samo jak Power Plants i te dwie propozycje od wydawnictwa Alice Games. Teraz możecie zamawiać w przedsprzedaży, a premiera już niebawem. Świetna propozycja dla, do rozgrywek z młodszymi graczami, czyli gra Toriki, a dla nieco starszych, również od Lucky Duck Games, gra Nieświadomy Umysł, to są zbliżające się premiery. Huhan od wydawnictwa Galakta również nadciąga, a więc um, orientalne chińskie klimaty. Miasto Marzeń to również jest zbliżająca się premiera od naszej księgarni. Jeśli chodzi o kampanię, no to oczywiście Lands of Evershade już niebawem. Więcej o tej grze możecie sobie posłuchać i pooglądać już w materiałach u mnie na kanale. Natomiast dzisiaj będziecie mogli rzucić okiem na nową grę od Phalanxa, której kampania również się zbliża. Ona będzie się odbywać na GameFound. Będzie to wojenna deckbuildingowa gra dla dwóch osób, czyli Hands in the Sea. I zwróćcie sobie uwagę również na grę Abyss, której kampania także na GameFound niebawem startuje i mamy tam um, polską flagę, a więc spodziewajcie się również języka polskiego. Została też nie tak dawno zapowiedziana gra Pan Lodowego Ogrodu. Na razie jeszcze nie znam daty startu, ale wiem, że jest wielu, wielu graczy, którzy nie mogą się doczekać, jeśli chodzi o tę, o tę kampanię, a więc myślę, że jak jesteście w tym gronie, to warto ją śledzić. Powiadają, co dwie głowy to nie jedna i w wypadku tej gry rzeczywiście tak jest, bo podążamy sobie do Eldorado dwoma pioneczkami i muszą oba tam dojść, zresztą podobnie jak do Złotych Świątyń. Niezależnie czy macie i znacie wyprawę do Eldorado, możecie sięgać sobie po Złote Świątynie, Świątynie, bo mimo że jest to gra z tej samej serii, jest to kontynuacja tak naprawdę tej pierwszej wyprawy, bo jak już dochodzimy do Eldorado, no to musimy dostać się do owych świątyń, ale spokojnie można od tego zaczynać, nie mając pierwszej części. Natomiast jeśli macie, to kapitalne jest to, że w ramach jednego z modułów można połączyć te gry i rozegrać sobie coś w rodzaju kampanii, czyli najpierw wyprawić się do Eldorado, a później spróbować dotrzeć do świątyń i wziąć stamtąd skarby, nie byle jakie, czyli, czyli różnokolorowe klejnoty. Jak to tutaj działa? No moi drodzy, tak naprawdę działa to bardzo podobnie jak w wyprawie do Eldorado, a raczej bym powiedziała analogicznie, a więc świetna deckbuildingowa gra, gdzie na podstawie zagrywanych kart będziemy przemieszczać nasze pionki, nasze miple po różnego rodzaju terenach i będziemy potrzebowali raz wiosła, jak popłyniemy, będziemy potrzebowali jakiejś maczety, żeby przedzierać się przez dżunglę, bądź też pochodni, jeśli wejdziemy w jakieś katakumby czy też jaskinie. Oczywiście każdemu z graczy zależy, aby to jego poszukiwacz, a raczej jego poszukiwacze dotarli do świątyń pierwsi. Z każdej świątyni zabieramy sobie po klejnocie. Jeżeli któryś z graczy zebrał trzy różne klejnoty z trzech różnych świątyń, czyli w trzech różnych kolorach, i udało mu się dotrzeć z powrotem do bramy Eldorado, to kończymy tę wyprawę. Zasadniczo wyprawa do Eldorado, jak również Złote Świątynie, to gra deckbuildingowa, w której od tego, jakie karty zagramy, będzie zależało zarówno przemieszczanie naszych poszukiwaczy po tych różnych terenach, ale także nabywanie nowych kart do naszej talii, kupowanie ich sobie, no i wzbogacanie naszego deku o nowe, lepsze karty z większą ilością symboli, bądź też ze specjalnymi efektami. Wspomniałam na początku o module, czyli o możliwości połączenia sobie tych dwóch gier i rozegrania swoistej kampanii. Natomiast w Złotych Świątyniach mamy również moduł z palisadami, a także z takimi złotymi monetami, które nazywają się Eldo, oczywiście od Eldorado. A więc palisady to są tak naprawdę utrudnienia, czyli takie przeszkody, przez które można przechodzić od tej strony, która nie ma zaostrzonych pali, a z powrotem już no, się nie da, a więc trzeba będzie dookoła. Natomiast te złote monety będzie można zdobywać sobie na specjalnych płytkach, wchodząc na nie, schodząc, znowu wchodząc, i one pomogą nam kupować nowe karty. Jak również można sobie wybierać mapy od łatwej przez średnią po, po trudną i rozegrać sobie a to w Dolinie Rozczarowania, a to w tajemniczym Trójkącie tę naszą wyprawę i oby nie była to droga pełna dylematów, choć prawdę mówiąc będzie. Gdybyście chcieli do Eldorado zabrać młodszych graczy, to jak wynika z informacji pudełkowej na obu tych grach, taki dziesięciolatek i więcej jak najbardziej może się z Wami wybrać na tę wyprawę. Natomiast jeśli chcecie zabrać młodsze dzieciaki na bezludną wyspę i przeżyć z nimi taki survival, to mam dla Was świetną propozycję, czyli, czyli właśnie bezludną wyspę, która nazywa się Toriki i jest nową propozycją od Lucky Duck Games, która jest jednocześnie grą z aplikacją, gdzie aplikacja przeprowadzi Was wszystkich za rączkę. Ja wiem, że na bezludnej wyspie nie ma prądu, nie ma jak załadować tego telefonu i zasadniczo nie ma smartfonu. Smartfona trzeba sobie radzić zupełnie inny, przy użyciu innych sprzętów typu krzesiwo, patyki, liście i co tam jeszcze uda Wam się stworzyć. Ale <laughs> ta gra jest z aplikacją nawet dla rodziców, którzy nigdy wcześniej nie grali w planszówki, bo tutaj zostaniecie, tak jak już powiedziałam, poprowadzeni za rączkę. Wszystko powinno odbyć się w takiej fajnej, rodzinnej atmosferze, bo to jest gra kooperacyjna, a więc macie wspólne cele, które będziecie chcieli realizować, aby przetrwać. Sami zobaczcie, jak to wygląda. A zatem zaczynamy nie gdzie indziej, jak na plaży, bo w końcu jesteśmy rozbitkami i tam wyrzuciły nas fale po sztormie, nasz statek jest rozbity, a my mamy raptem parę puszek jedzenia, jakiś nóż, siekierę, no takie rzeczy, które na pewno mogą się przydać na start, ale potem trzeba będzie stworzyć sobie coś nowego. A więc pierwsze zadanie, zbudować jakieś schronienie. No to myślę, że ten, kto ma siekiera, siekierę, z pewnością uda się szybko do pobliskiego lasu. No i jak przyniesie stamtąd kłody, a ktoś inny nazbiera takich ogromniastych liści, no to już można jakąś chatkę z tego sklecić. I tak naprawdę będą pojawiać się wraz z rozwojem historii nowe zadania, nowe misje i też będziecie odkrywać kolejne tereny tejże wyspy, a nawet sobie ponurkujecie na przybrzeżnych wodach i coś tam może powyciągacie, co się przyda do skonstruowania to łuku, a to... A dobra, nie będę Wam zdradzać czego. Macie również taki specjalny dziennik, gdzie odkrywacie też nowe gatunki i tam sobie notujecie, zapisujecie i nazywacie, i to się bardzo moim dziewczynom spodobało, to nazywanie tych stworzeń fantastycznych. No ale moi drodzy, przede wszystkim kreatywność i pokazywanie tym najmłodszym, co z czym można połączyć, aby stworzyć jakieś narzędzie, które będzie nam przydatne do przetrwania. Natomiast cała ta gra oprawiona jest taką, takimi bardzo bajkowymi, przyjaznymi ilustracjami. Aplikacja również jest bardzo przyjemna, przystępna. Mamy szum fal gdzieś tam w tle, więc nie ma tutaj żadnego horroru, wręcz przeciwnie, jest przyjemnie, aczkolwiek czas ucieka, pojawiają się jakieś nowe problemy, komplikacje, z którymi musimy sobie na owej wyspie rozbitków radzić. Jeżeli zaś chodzi o obsługę tej planszówki, tutaj szczególnie dla tych z Was, którzy no nie zetknęli się jeszcze z takimi grami, natomiast ci z Was, którzy znają chociażby Kroniki Zbrodni od Lucky Duck Games, nie będzie tu żadnego zaskoczenia, bo mamy na kartach Q R kody i skanujemy je sobie w aplikacji, którą pobieramy sobie na telefon i ona nas już prowadzi przez, um, przez całą tak naprawdę rozgrywkę. Ona nam odlicza czas kolejnych dni, e, ewentualnie daje nam jakieś podpowiedzi i też sugeruje, co możemy zrobić. Wprawdzie nie powie, jakiego przedmiotu powinniśmy w danej lokacji użyć, aby coś sensownego z tego wyszło, więc czasem będziemy kopać, kopać i się nigdzie nie dokopiemy, ale o to przecież chodzi, a zatem e, gra z aplikacją e, dla absolutnie każdego. Tę kolorową wykreślankę, moi drodzy, znajdziecie już od jakiegoś czasu w sklepach, bo to nie jest jakaś taka ostatnia nowość. Takenokolor, moi drodzy, flamastry, różne plansze i takie nakładki specjalne na, na właśnie te pisaki, które zastępują nam kostki, bo właśnie flamastrami będziemy sobie tutaj turlać i w zależności od tego, jakie tam mamy symbole, zamalowywać, no właśnie, albo pędy bambusa, albo na przykład rzeczkę, żeby móc tam zamalować sobie za chwilę rybki dające nam punkty, albo słoneczko, w zależności od wyborów. Ten gracz, który turla i który posiada żeton pandy, jako pierwszy będzie wybierał kolor pisaka i symbol, jaki tam jest. No i oczywiście pole, które zamalowuje, musi pasować kolorystycznie oraz z symbolem. Dążymy do tego, żeby zakolorować pędy bambusa punktowane i takie, które mają na samej górze biedroneczkę. Jak mamy trzy biedronki, to kończymy naszą wykreślankę, podliczamy punkty, wygrywa ten z graczy, który ma ich najwięcej.
Wszyscy posiadacze tych czworonogów i posiadacze kolekcji planszowych wiedzą doskonale, jak kot i pudełko od planszówki stanowią integrację, szczególnie jak się to pudełko otworzy i jeśli miejsca tam starczy dla tego kota, to tam włazi i sobie śpi. Przynajmniej mój tak robi, chociaż tutaj się nie zmieścił, nie, nie miał szans, bo tutaj dwie jego łapy już wypełniały <laughs> całe pudełko i tak średnio był domem kotów zainteresowany, ale kosteczkami z tej wykreślanki z pazurem już jak najbardziej. A więc Dom Kotów, nowa wykreślanka od Muduko. O co tutaj chodzi? Krótko mówiąc, będziemy tutaj zdobywać punkty za koty i myszy na naszym arkuszu, a także za domknięte pokoje. Nie wiem, czy Wy też tak macie. Ja chodzę po domu i domykam pokoje. A jak domyka się pokoje w tej grze? Słuchajcie, na początku każdej tury rzucamy czterema kośćmi. Każdy z graczy wybiera sobie trzy wyniki, no i mogą tam być kot, mysz i cyfry. Koty, myszy wrysowujemy sobie w nasz plan domu, cyferki też, ale tutaj należy zadbać o to, aby cyfry sąsiadowały ze sobą i tworzyły grupę. Jeżeli, jeżeli na przykład uda nam się stworzyć grupę sąsiadujących ze sobą e, trójek, to jeśli mamy trzy trójki, które sąsiadują ze sobą, bach, domykamy pokój, no bo mamy trójkę, trzy pola zapełnione obok siebie, a więc to powoduje domknięcie pokoju, za co zdobywamy punkty. Proste, nie? A teraz moja ręka powędruje na takiej planszówce, którą Wam już w skrócie newsów zapowiedziałam, czyli w nowości wojennej dwuosobowej grze od wydawnictwa Phalanx. Phalanx specjalizuje się w takich historycznych, wojennych grach, która niebawem ma wystartować na GameFound i ja dzisiaj pokażę Wam zawartość tego prototypowego egzemplarza, ale jak będziecie chcieli, to opowiem Wam nieco więcej niebawem o tej grze, która zabierze nas w czasy wojny punickiej między Rzymem a Kartaginą, czyli do lat dwieście sześćdziesiąt cztery dwieście czterdzieści jeden przed naszą erą. No i tutaj sama rozgrywka będzie toczyć się przez kilka tur. Maksymalnie mamy rozegrać ich do dwunastu. I tutaj na koniec każdej tury gracze będą dobierać losową kartę wydarzenia, będą ją rozpatrywać, będą również zbierać dochód i zdobywać punkty zwycięstwa. W samej grze, jak zapewnia nas tutaj wydawnictwo, istnieje kilka dróg do zwycięstwa. Od po prostu posiadania największego wyniku na koniec gry, oczywiście w, punktu, w punktach, jak również do zdobywania stolic przeciwnika, a więc no jak to w wojnie będziemy się tutaj lać. Bynajmniej nie wodą. Największe dzisiaj pudełko, które otworzę wraz z Wami, bo dopiero co przyszła mi ta planszówka, jeszcze nie zdążyłam w nią zagrać, a jest nią hrabstwo Harrow. Nie, to nie jest dziura zrobiona przez kuriera, tu będziemy wrzucać kostki, moi drodzy, wcielając się, no właśnie, albo w jedną z rodzin, albo w wiedźmę. No to tak czuję, że to chyba moja rola będzie. Gra planszowa dla od jednego do trzech graczy, w której owi gracze będą mogli wcielać się albo w jednego z obrońców, który będzie próbował ratować mieszkańców miasteczka, albo w jednego z członków rodziny, który z kolei będzie próbował zniszczyć absolutnie wszystko, albo w Kami, czyli bliźniaczą siostrę Emi, próbującą rządzić całym tutaj hrabstwem Harrow, albo właśnie w Hester, która kontroluje korzenie drzewa, pod którym została pochowana. I sami przyznajcie, że bardzo fajnie prezentuje się hrabstwo Harrow, jeśli chodzi o komponenty. Ja teraz zbieram ekipę, siadam, gram i albo w następnych premierach, albo w jakimś oddzielnym materiale bardzo chętnie Wam opowiem o swoich wrażeniach z tej gry. Za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Wpadnijcie koniecznie jutro na kwadransik gadżetu, a w niedzielę na nieco więcej niż kwadrans, czyli na aktualny odcinek Board News, z którego jak zawsze w niedzielę dowiecie się tych wszystkich nowości, zapowiedzi, przedsprzedaży. No naprawdę, dzieje się teraz ostatnio coraz, coraz więcej, więc jest o czym opowiadać. Jeśli Wam się podobał ten odcinek premier, będę wdzięczna za kciuka w górę. Tymczasem miłego weekendu Wam życzę. Mam nadzieję, że do zobaczenia niebawem. Trzymajcie się. Hej!
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come from? All your emotions with your heart on your sleeve, it won't fade until you paint it black.